Z tej strony Szymon. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy w nowej gierce Good Pizza, Great Pizza. Ta gierka już jest bardzo od dawna, ale pomyślałem, że fajnie będzie ją nagrać. Więc zostawcie tak... No zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmików. Właśnie tak, słuchajcie, i lecimy w Good Pizza, Great Pizza. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmików. Jest dokładnie 9:09, a ja dla was nagrywam. Więc lecimy, słuchajcie. Good Pizza, Great Pizza. Now open, jej! I tutaj jest najwyraźniej chyba restauracja naszego przeciwnika. Kolejna pizzeria. Próbujesz zająć moje terytorium? Czy ty w ogóle wiesz, co robisz? No, w sumie nie wiem, co robię. To oczywiste. Zobaczymy, jak robisz pizzę z sosem i z serem. 6 kawałków. Mordeczko, no. Co ja mam poradzić, no? No to robię, no. Co ja będę tobie narzucał? Co ty masz robić? Ale że tyle kasy mi zabiera. Okej, słuchajcie. To już jest bardzo stara gierka, ale no od niedawna mam kanał, więc dlatego teraz nagrywam. Okej. Myślę, że zrozumiałem wszystko. A no oczywiście. Super, to najgorsza pizza, jaką widziałem. Nigdy nie będziesz mistrzem tak jak ja. Ha, ha, ha. Potrzebuję pizzy, ale daj sobie spokój z nadaniem fantazyjnych dodatków. Tylko sos i ser. No nie mam nic innego, więc... Nie mam właśnie nic innego. Sos, ser. Lecimy dalej. Czy to można jakoś... Przyspieszaj mnie to. Okej. Okej, okej. Krzywo pokroiłem. Myślę, że to nie będzie... Ojej, już się wystraszyłem, że źle, że tak pokroiłem. Jestem tutaj po pizzę. Dobra. Bo jestem tylko tutaj po pizzę, więc... No wiem, że tutaj jesteś tylko po pizzę, no ale no jaką pizzę, bo to jest istotne. To jest bardzo ważne. Jaką pizzę? Okej. Lecimy.
Ale ona napisała, że tylko z serem. Okej. Przecież co? Zobaczę na powtórce, słuchajcie, nagrania. Czy na serio? Ona powiedziała, że z sosem. Ja. O, dawaj piekarnik, szybko. Bo nie mamy czasu. Hop. No nie jest zarówno. Dawaj. Haha. Koniec pierwszego dnia. Ale ten czas leci. No i oczywiście już po reklamie, słuchajcie, zarobek. O! 6,23. Darmowe pepperoni. No co ty dajesz? Co? A, dobra. Pizzeria nie ma w słowie pizza. Dlaczego i kto jest temu winny? Opowiedz może... Odpowiedź może cię zaskoczyć. Coraz bliżej 5 festiwali. Wszyscy przygotują swoje podniebienia dla niezrozumiałego smaku. Fani żywności gromadzą się w nowej kwitnącej pizzerii, obiecującej idealne pizze dla podniebienia każdej osoby. Czy nowa pizzeria pokona pizzerię rywala? Ale będziemy musieli No nie, ale że ty nawet nie dasz... Ale że ty nawet nie dasz przeczytać. Znowu on? Okej. Nie. Dobra. Musimy mu zrobić tą pizzę, tak czy nie? Po prostu byłem ciekawy, co się stanie. Dobra, cyk, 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 cyk. No nierówno. Ale dziwne, że rywal przychodzi. Ojej, jej.
No co ty nie powiesz? Ja... Ale on to naprawdę typek. Że... A co pepperoni? No co pepperoni? Nie no, XD wiem. Chciałem powiedzieć. Chciałem go trochę powkurzać. Szybko, rym pym pym, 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 pym pym, rym pym pym pym. Okej. Lecimy. Cyk. Rym, pym, pym, cyk. Trzymaj, mordeczko. Mistrzowski żółwik dla ciebie. Słuchaj, mordeczko. No. A co jak nie możesz dostać pizzę pepperoni? No to co wtedy zrobisz? Szkoda, że nie ma takiej opcji. Takie, czy mogę dostać pizzę pepperoni? Nie. A to by było fajne. Rypy pym, rypy pym, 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 pym. No chciałem się sprawdzić, czy mu to będzie przeszkadzać, że tak jest nawalone tego. Tak jeszcze dziwnie pokrojone. Co? Nie zrozumiałem tego. Chwila, co to jest? Czy chcę kupić pizzę pepperoni? Nie ma to jak podrażnić się z klientem. Okej. Cyk, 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 cyk. P, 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 p. P, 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 p. Niech będzie! Niech będzie. Trzeba naoliwić. Paliwo lepsze. Okej. Lecimy dalej. Ha! Okej. Mogę dostać pizzę pepperoni. Typie, jak chcesz dostać pizzę pepperoni bez pepperoni? No, ale... No to zapłać już za pepperoni. Rozumiecie, że wchodzicie sobie do piekarni i ktoś mówi proszę, tak pracujecie, proszę, proszę mi dać pizzę pepperoni bez pepperoni. Takie...
What? No bo o co chodzi, nie? To jakby trochę dziwnie. No już, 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 już kończymy już. Aha. Zdążyłeś już ją chyba skonsumować. I tutaj reklama wjeżdża. Chyba po każdym razie będzie reklama. I 5.32. Ulepszenia. Co? Odblokuj dzień piąty. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości. Ja. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości. Dzień dobry, mam dla ciebie paczkę. A, okej. Okej, bo... Drogi piekarzu, pozdrowienia od Światowego Stowarzyszenia Pizzy SP, S P, S P, S, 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 P, S, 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 P. Czyli w śnie śpię. Chcemy przywitać cię w cudownym świecie pizzy. Oto MyPad, w którym znajdziesz kilka wyzwań. Wykonaj je, aby zdobyć nagrodę i rozwalać filmy. Cieszysz się? Nie. <laughs> Akceptuj to mnie. Osiągnięcie. Zdobądź, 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 zdobądź. <laughs> Zdobądź. I nie przygotowałem jeszcze jednej pizzy. I coś jeszcze tutaj jest. Nie, ja już podziękuję tych sponsorów, nie? Dobra. Miłego dnia, dobra. Leć, mordeczko, leć, bo nie mam czasu. Czy mogę prosić o pizzę pepperoni bez sera? Okej. Te zamówienia się stają coraz dziwniejsze. Okej. O, nie to. Słuchajcie, mi trochę ciężko się gra. Bo gram na telefonie, więc no wiadomo, lecimy dalej. Pamiętajcie o łapce w górę. Dawno nie było odcinka zresztą. I będzie teraz Minecraft i Good Pizza, Great Pizza. Trzymaj. Uwielbiam wszystko w tej pizzy. Osiągnięcia. Piekarz jeden, nie?
10 przedmiotów może kupić dekoracyjnych. Pepperoni bez sosu, okej. Pepperoni bez sosu. Okej, cyk, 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 cyk. Ryby, pypy. Niech będzie. Niech będzie. X. Piecze się powoli. Powoli dochodzi i pyk. Dobra, spoczka. Cyk, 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 cyk. Nie do końca doskonałe, całkiem blisko. No co w niej nie pasuje ci, no co? Cześć, czy mogę dostać pizzę pepperoni bez żadnego sosu? No spoko, spoko. Pizzę pepperoni bez żadnego sosu. Pizzę pepperoni. A staruszka to jej nawalimy. Dobra, piecze się. No ja bym się chyba nie ucieszył z takiej pizzy, gdybym taką pizzę dostał. Dziękuję ci. Jeszcze dostałem napiwek. Z pizza z serem bez sosu. Ok. Mordeczko, osk. Piecz się, pizzo, piecz. Dobra. I pyk. Cyk, pym, cyk. Świetnie, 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 świetnie. Cześć, czy mogę dostać pizzę pepperoni? Okej, no, możesz dostać pizzę pepperoni. LPP. Czy możesz dostać pizzę LPP? Napiszcie, czy chcielibyście mieć pizzę, zjeść pizzę LPP. Ciekawe, jakby smakowała pizza LPP. Okej, słuchajcie. Jeju. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Może być. Nie zrozumiałem nic z tego słowa. Oczywiście zarobki! W końcu zarobki.
11, ale kasy tutaj poleciało. Okej. Następny dzień, no. Który to już dzień? W tą niedzielę odbędzie się dzień połówek. Połowa pepperoni, połowa sera, połowa kiełbasy, połowa pieczarek. Wszystko pyszne. Wszystko pyszne. Zjesz to, naukowcy odkrywają, że ser zawiera substancję chemiczną powietrznie występującą w żołądkach krów. Od naszego sponsora Pizzeria Atelle wypróbuj jeden z naszych 5000 dodatków do pizzy i powiedz nam, który jest najlepszy. Nie mogliśmy się zdecydować. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Słuchajcie, to będzie na tyle, więc następny dzień w następnym odcinku, więc elo!